Ósme okrążenie w zasadzie różni się tylko jednym elementem, niewielkim, ale jednak. Ja już po prostu połączyłam, mam dwa oczka łańcuszka i zahaczyłam o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu i przechodzimy już dalej, czyli żeby rozpocząć, muszę przenieść się na mostek, czyli oczkami ścisłymi. O, przechodzę tutaj na mostek, trzy oczka do góry na pierwszy słupek, dorabiam sobie jeszcze dwa słupki właśnie na tym mostku. Na przejście trzy oczka, nawijam nitkę na szydełko i oczywiście wracam w to samo miejsce. Ok, wróciłam w to samo miejsce. Idziemy dalej. Teraz dwa oczka na przejście, nawijam nitkę i już się wkłuwam w pierwszy słupek z tej grupy czterech słupków, co miałam. I jeszcze w jeden. Na przejście jedno oczko łańcuszka i ponawiam kolejne dwa słupki. To jest właśnie ta różnica, o której mówiłam. Czyli mamy tak, dwa słupki, oczko, dwa słupki. Na przejście znowu dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i tutaj na tym mostku już wykonuję ten motyw, trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki. Ok. Ok, i znowu na przejście dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, wykonuję sobie te dwa słupeczki, jedno oczko na przejście i znowu kolejne dwa słupeczki. Ok, no i właśnie w ten sposób działamy sobie dookoła robótki. Tutaj patrzę, że znowu mi się nitka rozdwaja i takie właśnie powstają brzydkie takie o.
Muszę to schować, bo nie lubię, jak później wystają takie jakieś niepotrzebne ozdobniki, w cudzysłowie oczywiście. No i w ten sposób działamy dookoła tej serweteczki. I proszę bardzo, ósme okrążenie wykonane. Przechodzimy do dziewiątego, gdzie tak naprawdę jest tylko jedna drobna zmiana w stosunku do tego ósmego okrążenia. Więc tak, najpierw musimy przeskoczyć sobie oczkami ścisłymi na ten mostek pomiędzy tymi grupami słupków, trzech słupków. No i już tutaj jestem, trzy oczka do góry na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko. Dorabiam sobie dwa słupki. Ok, czyli znowu grupę mam trzy słupki, trzy oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i znowu to samo, wracam w to samo miejsce, no i trzy słupki, czyli tutaj jest motyw, trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, a teraz dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, ponawiam sobie te dwa słupeczki, ale tym razem, i tutaj jest ta zmiana, zamiast jednego oczka robię po prostu dwa oczka i wskakuję już tutaj na te kolejne dwa słupki i też je ponawiam. Dwa oczka na przejście, nawijam nitkę, tutaj wskakuję sobie na ten mosteczek i tutaj na mostku wykonuję trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i znowu wracam w to samo miejsce, no i wykonuję znowu trzy słupki. Także taki prosty motyw. O, w zasadzie robimy cały czas to samo co poprzednio, tylko tutaj, tak jak mówiłam, jedno oczko więcej. I proszę bardzo, dziewiąte okrążenie już jest za mną. Przechodzimy do dziesiątego okrążenia. Też bardzo proste, przyjemne w dzierganiu. Przechodzę sobie oczkami ścisłymi tutaj na ten mosteczek. O, i co? Trzy oczka do góry na pierwszy słupek. Dorabiam sobie oczywiście jeszcze dwa słupki tutaj. O, trzy oczka na przejście. Nawijam nitkę, wracam w to samo miejsce, no i dorabiam znowu trzy słupki, czyli ten nasz często pojawiający się w przeróżnych wzorach motyw w różnych kombinacjach, ale jest to przeważnie tak, trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki. Idziemy dalej i teraz na przejście dwa oczka, nawijam nitkę na szydełko, ponawiam sobie te dwa słupeczki, które mam.
I teraz jest tego typu zmiana, że robię dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe tutaj na tym mostku i znowu dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wykonuję te dwa słupki. W sumie wyszła nam dzięki temu taka jak gdyby kokardka. O. I znowu <laughs> dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i tutaj ten motyw. Ja bardzo lubię ten motyw, nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię i zresztą też mi się bardzo podoba we wzorach. Trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki. Nie wiem, być może Panie zauważyły, że mam nowe szydełko. Jest to szydełko czeskie. Już wiele lat czaiłam się na to szydełko, w końcu sobie kupiłam. Jest naprawdę fajne. Jest takie poręczne, malutkie, chowa się w dłoni, więc jak ktoś ma chęć na coś nowego, chociaż ja mam tysiące szydełek, ale zwykle <laughs> robię jednym, a teraz czuję, że to będzie moje ulubione. Kupiłam sobie w dwóch rozmiarach te szydełka. To jest 1 i 3. I mam jeszcze takie większe, które chyba odpowiada szydełku numer 2. Nie pamiętam dokładnie. Nieważne. W każdym razie mam dwa nowe szydełeczka i się bardzo cieszę z tego powodu. Przechodzę dalej. Dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i tutaj ponawiam te dwa słupeczki. Dwa oczka nabieram, oczko tutaj ścisłe na tym mosteczku, żeby powstała mi kokardka. Znowu dwa oczka, nawijam nitkę na szydełko, no i dwa słupki. O, na przejście dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i znowu ten motyw 3 plus 3 plus 3. Tak to wygląda. O, proszę bardzo, tak działamy dookoła pracy. Proszę bardzo. 10. okrążenie za nami. Przechodzimy dalej i tak jak poprzednio, oczkami ścisłymi na ten mostek z trzech oczek łańcuszka, 3 oczka do góry na pierwszy słupek, dorabiam sobie jeszcze dwa nowe słupeczki. O, 3 oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i wracam w to samo miejsce, 3 słupki robię na nowo. O, czyli ten motyw mam za sobą, 3 słupki, 3 oczka, 3 słupki. A teraz tutaj dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, ponawiam te dwa słupki, co miałam do tej pory, a tym razem na przejście robię 7 oczek.
3, 4, 5, 6, 7. Nawijam nitkę na szydełko i znowu ponawiam te kolejne dwa słupeczki. Więc tak to wygląda, tak wygląda ten motyw. Nic takiego, prawda? Dwa oczka znowu na przejście i tutaj już wskakujemy sobie no, na ten motyw 3 plus 3 plus 3, czyli 3 słupki. O, 3 oczka i znowu 3 słupki. Także tak to się prezentuje. Zróbmy jeszcze ten drugi motyw jeszcze raz wspólnie, czyli dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko. No i tutaj dziergam sobie te dwa słupeczki. 7 oczek teraz. 3, 4, 5, 6, 7. Nawijam nitkę na szydełko i proszę bardzo, kolejne dwa słupki ponawiam. Ok, czyli mamy już po dwa motywy omówione, no, nawet dwa razy, więc w ten sposób działamy dookoła okrążenia, a generalnie jesteśmy już prawie przy końcu, no bo zostały tylko dwa okrążenia jeszcze, nie licząc tego oczywiście, z tym 3. No i 12. okrążenie. Wprawne oko zauważy, że ja już rozpoczęłam, bo mam tutaj o te elementy, to są właśnie już z 12 okrążenia. No a zaczęłam tak naprawdę w tym miejscu, gdzie chwyciłam za pierwszy słupek wykonany w okrążeniu numer 11 i zacisnęłam po prostu oczka łańcuszka. Później przeszłam oczkami ścisłymi na mostek i na mostku, no właśnie, co na mostku za chwilkę pokażę. Więc załóżmy, że tutaj łączymy, tak, po wykonaniu okrążenia. Po połączeniu przechodzę oczkami ścisłymi. No i co? Wskakuję już na mostek. Ja zaczynam na pierwszy słupek od wykonania tak naprawdę trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek. Tutaj dalej już będzie w tradycyjny sposób wykonany słupek, bo nie ma potrzeby robienia oczek łańcuszka. No dobra, mamy już trzy słupki, trzy oczka na przejście. Nawijam nitkę, wracam w to samo miejsce i znowu trzy słupki. Ok. I teraz tutaj dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i tutaj na tym dużym mostku sobie działamy. Najpierw na mostku wykonuję dwa pojedyncze słupki. Następnie nawijam dwa razy nitkę na szydełko i wykonuję dwa podwójne słupki.
Ok. I jeszcze kolejne dwa słupki, ale tym razem potrójne, więc 3 razy nawinęłam nitkę na szydełko i wykonujemy potrójne słupki. Takie 4 uchwycenia nam wtedy wychodzą. O, raz, dwa, 3, 4. Czyli w sumie na motyw wchodzi 5 słupków, pojedyncze, podwójne, 6 słupków, przepraszam, bo powiedziałam chyba 5, nie wiem. W każdym razie 6, 2 pojedyncze, 2 podwójne, 2 potrójne. Na przejście 5 oczek, 3, 4, 5 i znowu zaczynam od nawinięcia 3 pętelek na szydełko. I teraz znowu zacznę od potrójnych słupków, czyli 2 słupki potrójne sobie wykonam. Dobrze, teraz podwójne 2. O. I 2 pojedyncze, czyli tylko raz nawijam wtedy nitkę, no to przecież wiadomo. O, i ten motyw mam już za sobą, tak się prezentuje. Tak, no i tak działamy dookoła. Tutaj jeszcze raz dla przypomnienia 2 oczka na przejście, nawijam nitkę i tutaj tak jak robiłyśmy cały czas, czyli 3 słupki, 3 oczka, 3 słupki. O, 3 oczka i 3 słupki. Także tak to się prezentuje. Ok, ja jeszcze może zmierzę mniej więcej ile będzie miała ta serwetka, ale to jest nieduża serweteczka. O, tutaj biorę z naddatkiem, jak Panie widzą, no bo przecież tu będzie dalej wykonane. No ona ma około 20 cm. W zależności też od tego, jaką weźmiemy sobie wełenkę, jak i kordonek. To tak to będzie wyglądać. Więc tak, w ten sposób działamy dookoła, a następnie zostanie nam tylko 13. okrążenie, gdzie będziemy wykańczać po prostu pracę. Właściwie same oczka ścisłe bądź półsłupki. Zobaczymy. No i 13. okrążenie przed nami, ostatnie. Chociaż nawet już w tym momencie wydaje mi się, że serweteczka super wygląda, bardzo fajna, mimo że malutka, ale taka też może się przydać, na przykład wykonać ją z resztek po prostu. Aha, i jedna rzecz. Można zmniejszyć motyw, na przykład zamiast 24 oczek zrobić 16 i wtedy no wszystko robić tak, jak robiłyśmy, tylko że po prostu mniejsze to wszystko ma być i wtedy mogłybyśmy zrobić dzwoneczek po prostu z tego wzoru. Myślę, że byłby bardzo fajny. Zobaczmy.
Gdyby to było zmniejszone. Nie wiem, czy się o to nie pokuszę. O, myślę, że świetny kształt na dzwoneczek z tego wzoru byłby, tylko no trzeba koniecznie zmniejszyć, nawet może o połowę, chociaż nie wiem, czy o połowę będzie się dobrze układać, ale no trzeba pokombinować, może coś tam mi przyjdzie do głowy. W każdym razie jak zakończyć? Mam nabrane dwa oczka łańcuszka i po prostu chwytam za pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu. Dalej przechodzę oczkami ścisłymi na ten mostek z trzech oczek łańcuszka. Nabieram jedno oczko łańcuszka i teraz trzy oczka dobieram, wkłuwam się w to pierwsze oczko. Ojej, tutaj mi coś nie poszło. Przeciągam nitkę i chcę po prostu wykonać pikotka. Tylko tutaj coś nie mogę się przebić. Ok. No już trzeci raz próbuję. Może teraz się w końcu uda. O! I też przeciągam przez oczko tego łańcuszka i po prostu wykonuję półsłupek dalej. O! I teraz nabieram 4 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. I wkłuwam się w ten pierwszy słupek tego motywu, co miałyśmy dwa pojedyncze, dwa podwójne, dwa potrójne i wykonuję półsłupek. Z drugiego to samo słupka i z trzeciego, z czwartego, z piątego, z szóstego. Nie wiem, czy to fajnie wygląda z tym. Tak, myślę, że będzie chyba fajnie. Dobra. I teraz na tym mostku z 5 oczek robię 7 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i cały czas wkłuwam się w kolejne słupki. Nad nimi też po prostu wykonuję sobie półsłupeczki. O. Na zasadzie takiego obrobienia, wykończenia całości, żeby to ładnie się prezentowało. I teraz znowu nabieram 4 oczka na przejście. Zahaczam o ten słupek z 3 oczek łańcuszka, nie słupek, tylko mostek. Robię półsłupek, 3 oczka nabieram, aby zrobić pikotek i po prostu tutaj się wkłuwam, przeciągam nitkę I też przez oczko łańcuszka. I jak mam to zrobione, to po prostu półsłupek. O, i teraz znowu 4 oczka łańcuszka, 3, 4 i już mamy półsłupki na tych naszych wszystkich słupkach, które mamy w motywie. O, ok. Pamiętamy tutaj na mostku, że trzeba wykonać 7 półsłupków. 3, 4, 5, 6, 7. No i oczywiście na każdym słupeczku kolejny półsłupek muszę wykonać. O, dobrze. No i tak wygląda motyw. Tak sobie działamy dookoła pracy. Jeżeli ktoś się zdecydował, wykonał ze mną tą drobną serweteczkę niewielką, to bardzo się cieszę. No i proszę oczywiście o serduszko w komentarzu. Ja już mam zakończone ostatnie okrążenie. Mam nabrane ostatnie 4 oczka łańcuszka i po prostu tutaj muszę sobie tylko zahaczyć, oj, oczkiem ścisłym. O, przeciągnąć i to już jest koniec. Obcinamy nitkę. Ok. Obcinamy sobie niteczkę. Przeciągamy. Trzeba dobrze zacisnąć, żeby się nie rozsupłało nic. I to już jest koniec. To już jest koniec całej pracy na ten moment. To oczywiście tą nitkę trzeba schować. Także jeżeli ktoś ze mną wykonał, to ponawiam prośbę o serduszko w komentarzu.